Raz, raz. Do mieszkańców miasta i powiatu łowickiego. W dniu 26 lutego 2010 roku Narodowy Fundusz Zdrowia w Łodzi podjął krzywdzącą i niesprawiedliwą decyzję odnośnie ratowania życia i zdrowia mieszkańców naszego powiatu. Przekazał to bardzo odpowiedzialne zadanie Łódzkiemu Pogotowiu Ratunkowemu. Z pierwszymi dniami kwietnia 2010 roku przestaje istnieć Łowickie Pogotowie Ratunkowe. Szpital i starostwo powiatowe straci milionową dotację i nowe ambulansy ratunkowe, które miały służyć naszym mieszkańcom, zakupione za te pieniądze. Do pacjentów będą wyjeżdżały stare, zdezelowane ambulansy w składzie dwuosobowym, którymi dysponuje Łódzka Stacja Pogotowia, nieremontowane od lat, z przebiegiem nawet ponad 800 tysięcy kilometrów. Z takimi karetkami Łódzkie Pogotowie wygrało konkurs na świadczenie usług w Łowiczu. Czy to nie dziwne? Szanowni mieszkańcy, już od 1 kwietnia 2010 roku, żeby wezwać karetkę pogotowia, będziemy dzwonić do Łódzkiego Pogotowia Ratunkowego i na karetki z Łódzkiego Pogotowia będziemy oczekiwać. Jeśli chcemy uniknąć tej sytuacji, zwracamy się z gorącą prośbą, jako pracownicy Pogotowia Ratunkowego, mieszkańcy miasta i powiatu łowickiego, dyrekcja szpitala w Łowiczu, wszyscy ludzie dobrej woli, wpisujmy się na listy poparcia dla Łowickiego Pogotowia Ratunkowego. To jedyny sposób na wywarcie nacisku na władzę i dyrekcję Narodowego Funduszu Zdrowia w Łodzi. W najbliższych dniach dyrekcja szpitala składa protest odnośnie decyzji podjętej przez władze w Łodzi. Wszyscy musimy wspomóc działania naszych władz swoją postawą. Nie dajmy zniszczyć Łowickiego Pogotowia Ratunkowego. Podpisy można składać w Pogotowiu w Łowiczu, ulica Ułańska 28.
Było. Ale to trzeba
Bardzo dobrze
O Jezu. A taki pani kochana brat, że nawet tego snu to nie tak, o tak, czy tak, macie rację.
Kolano boli.